Nie zabierajcie nam parkingu! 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 Niech wszyscy nas usłyszą! Nie zabierajcie nam parkingu! Nie zabierajcie nam parkingu! Nie zabierajcie nam parkingu! Nic o nas bez nas! Nic o nas bez nas! Nic o nas bez nas! My też mamy głos!
Stop parkingowi!
Podziękować za liczne podpisy pod petycjami. Petycje zostały dzisiaj złożone do Urzędu Miasta. Udało nam się łącznie zebrać ponad 700 podpisów. Także bardzo Państwu dziękujemy, że jesteśmy razem i że razem walczymy o nasze dobro, o dobro naszych starszych sąsiadów, o dobro naszych dzieci i o to, żeby nam nie zabierali naszego tutaj miejsca do życia.
Szutkowski, który po prostu pisze wyraźnie, zabierze te pawilony, zburzy i sobie tutaj pobuduje. Nie wiem jeszcze, na razie nic.
Ciekawe, który.
Ale to nas to nie interesuje. My jako
Jestem w kontakcie z panem, który ma pewnie tutaj sklep, ten
Drodzy Państwo, jeszcze raz serdecznie Wam dziękujemy za tak liczne przybycie. Pamiętajcie o tym, że zbliża się okres wyborów i macie prawo tego głosu wtedy zdecydować, czy faktycznie te osoby, które są obecnie teraz przy władzy, zasługują na ten głos, bo są przeciwko Wam.
no, ogród z kwiatami, kwiaciarnię. I on się bardzo angażuje, dlatego że te pawilony są przewidziane do zabrania. Ten prezydent jeszcze dał im w tym roku.
Są przeciwko wam, mieszkańcom,
No mieszkańcom przede wszystkim.
właścicielom tych oto pawilonów, którzy zarabiają na chleb od iluś tam lat. Także drodzy Państwo, to jest wszystko dla was. Ten cały protest, można podziękować tutaj i mieszkańcom tego osiedla, i właścicielom tych pawilonów, bo myśmy o tym fakcie się w ogóle nie dowiedzieli. Zrobiliśmy to po cichu.
Jak już Państwo widzieli, jesteśmy dzisiaj na proteście mieszkańców osiedla Zamość w Pile. Tutaj według planów Urzędu Miasta, według planu miejscowego zagospodarowania ma zostać zlikwidowany parking, który w tej chwili, z którego korzystają mieszkańcy. Jest to parking na około 100 samochodów, a w to miejsce ma zostać wybudowany 4-5-piętrowy budynek usługowo-mieszkalny. Mieszkańcy protestują, licznie zgromadzili się tutaj.
Protestujemy, protestujemy, ja tu mieszkam też.
No właśnie. Tak jak już
W bloku naprzeciwko.
powiedziałem, mieszkańcy protestują, licznie się zgromadzili. I posłuchajmy, co jeszcze. Jak dalej będzie przebiegał ten protest.
Wyrażeniem tego, że jest jakiś nacisk przeciw, że nie, bo wy tu mieszkacie, my mieszkamy tutaj, a nie radni mieszkają.
Proszę Państwa, zebraliśmy się dzisiaj tutaj, na parkingu. Następny protest będzie na rondzie.
Zawsze.
Będziemy walczyć, ja będę razem z Państwem walczyć do ostatnich sił. My nie chcemy, żeby nam zaglądali w okna! My nie chcemy, żeby nam zaglądali w okna!
Bo proszę mi wierzyć, to jest wymysł tylko pana Kaczorowskiego. To nie prezydent wystąpił.
My chcemy zieleni!
Brawo!
My chcemy przyrody! Bezpieczeństwa! Przestrzeni!
Po co pracować? Po co emeryturę dostawać? Nic nie robić. I żeby to jeszcze więcej powiedzieć, żeby to mieszkańcy dostali spółdzielcy 3 lata bez czynszu.
Według prawa budowlanego na jedno mieszkanie przysługuje jedno miejsce parkingowe. Słuchajcie mieszkańcy, w tej chwili już brakuje tu tych miejsc parkingowych. Teraz sobie wyobraźcie sytuację, kiedy powstanie tu budynek mieszkalny. To budynek mieszkalny już siłą rzeczy zabierze część parkingu na chodnik, na całą infrastrukturę, a mieszkańcy nowego budynku muszą mieć zagwarantowane jedno miejsce parkingowe. Więc zostaną postawione szlabany dla nowych mieszkańców, a wy będziecie musieli się ze swoimi samochodami, nie wiem, sobie wymyśleć nowe miejsca parkingowe, jak Urząd Miasta wskazał, gdzieś tam koło stadionu żużlowego albo w innych lokalizacjach. Także jest o co walczyć.
Nie wierzcie, że tam gdzieś ktoś parking wybuduje. To jest wszystko oszustwo. Ja byłem na zebraniach wszelako, byłem teraz ciągle, tylko ciągle co innego im gadają. Mało tego, pan Rzutkowski jest tak odważny, że nawet na
Drodzy mieszkańcy, jeszcze jest taki apel, aby żądać zmiany planu zagospodarowania ze strony pana Szutkowskiego i pana Głowskiego. Aby odeszli od tego planu zagospodarowania. Chcemy przestrzeni! Powtarzajcie, drodzy państwo, musimy wyrazić głośno swój sprzeciw. Chcemy przestrzeni!
Chcemy przestrzeni!
Chcemy bezpieczeństwa!
Chcemy bezpieczeństwa! Chcemy bezpieczeństwa!
Zamiast parkingu niech postawią 4 ławeczki dla osób starszych.
Niech postawią
Zamiast parkingu niech postawią nowe 4 ławeczki dla starszych mieszkańców.
6 miejsc parkingowych dla niepełnosprawnych z tego wieżowca tutaj.
6 miejsc parkingowych dla tego wieżowca,
Tam ludzie na wózkach jeżdżą. Nie mają gdzie podjechać.
dla osób niepełnosprawnych.
Ruchowo.
Ruchowo.
Dla osób niepełnosprawnych ruchowo.
Niech poprawią wjazd tam, bo tam jest jeden kierunek, jak mówiłem. I tam jest niebezpiecznie. Nie, bo ja rozumiem, ale to już... Tam jest jedno przejście. I tam powinno być zagospodarowanie terenu.
Tak jak tutaj kolega wcześniej wspomniał, przy prawie budowlanym ile miejsc parkingowych przysługuje na jedno mieszkanie? Ustawa mówi?
1,2 miejsca parkingowego na jeden nowo powstały budynek. Mieszkanie, przepraszam. Tak mówi ustawa. Natomiast jeśli chodzi o zapytanie, które ja zrobiłem do pani architekt głównej miasta, czy te budynki mają miejsca parkingowe, to niech oni się, powiedziała mi, niech oni się sami martwią. To są stare, nieważne. Bo ci mieszkańcy nowo wybudowani, oni będą mieli tutaj zagwarantowane, bo inaczej nie będzie zezwolenia na budowę.
No właśnie, drodzy Państwo, nie wiem, czy tutaj słyszycie, ale jeśli chodzi o sytuację taką, że wybudują tutaj kolejno wielopiętrowy budynek, zdajcie sobie sprawę z tego, ile dodatkowych rodzin dojdzie, ile dodatkowych samochodów. Nawet nie są przewidziane jakiekolwiek inne parkingi, które są obecnie tutaj na tym osiedlu, na ilość tych mieszkań.
A dzisiaj przeważnie jedna rodzina już ma dwa samochody, bo zaczyna być standardem.
Dokładnie, jedna rodzina przeważnie zaczyna mieć dwa samochody. Bo jeśli ktoś ma starszą córkę, starszego syna, którzy też już mają prawo jazdy i też mają dodatkowe auta. Także sami widzicie, co tutaj się dzieje. Jeśli my, jako mieszkańcy, się nie sprzeciwimy temu, to uwierzcie mi, że zostaniemy, że tak powiem, no z ręką w nocniku, tak jak to dobrze pani powiedziała.
Nowym blokiem! Precz z nowym blokiem!
Precz z nowym blokiem! Precz z nowym blokiem!
Precz z nowym blokiem!
Precz z nowym blokiem!
Pozostawić parkingi.
Zostawić parkingi! Zostawić parkingi!
Zostawić parkingi!
Zostawić zieleń!
Drzewa.
Zostawić pawilony!
Zostawić pawilony!
Pozwolić im się rozwijać.
Pozwolić im się rozwijać i przede wszystkim w tych obecnych czasach zarabiać na chleb. Zarabiać na chleb, drodzy Państwo. Bo jeśli te dane pawilony handlowe są już tutaj od x czasu, mają swoich klientów stałych, którzy dają im zarobić na ten chleb, to w tym momencie, jeśli będzie zmiana tego miejsca, czy oni mają gwarancję tego, że będą dalej mogli na ten chleb zarabiać? No nie!
Dlatego, drodzy Państwo, wszelkiego rodzaju informacje odnośnie kolejnego protestu, jeśli będzie trzeba, to liczymy na Was, że przyjdziecie tak licznie jak teraz. Będą wszelkiego rodzaju informacje na klatkach schodowych. Także bądźcie na bieżąco. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, również tutaj dostałem informację, że przecież wybory będą się zbliżać. Miejcie to na uwadze. Zapamiętajcie osoby, które chcą za tym zagłosować. Miejmy to w świadomości. To, co teraz się dzieje, o co musimy walczyć. Ile osób teraz musi poświęcać swój czas na to, żeby walczyć o parking. No ludzie, no. Do czego to doszło? Tutaj są radni, drodzy Państwo, podani tutaj w artykule.
Szanowni Państwo, na tych ulotkach macie radnych z naszego osiedla, z osiedla Zamoście. Ich głos będzie decydował na Radzie Miasta o tym, czy będziemy mieć ten parking, czy go nie będziemy. Czy zagłosują za tym nowym planem, czy przeciwko. Zapamiętajcie sobie te nazwiska przy kolejnych wyborach. Jeżeli oni zagłosują za nowym blokiem, to znaczy, że głosują przeciwko nam, przeciwko normalnym obywatelom, którzy ich wybrali.
Pani nie przeczyta.
Kama Frąckowska-Pilarska, Teresa Kasior, Kazimierz Sulima, Marek Tobola, prezes Szutkowski oczywiście, prezydent Głoski, na wniosek którego to zagospodarowanie teraz jest i to wszystko się tu dzieje.
Brawo!
Ja na niego głosowałem.
Brawo, drodzy Państwo!
Na niego głosowałem.
No właśnie.
Ostatni raz w życiu.
Pamiętajmy te nazwiska, czy oni będą za nami, czy oni nas zdradzą, nas obywateli Piły, którzy na nich głosowali, ich wybrali do Rady Miasta jako ludzi, którzy mają nas reprezentować, nas i nasze interesy, a nie swoje partykularne interesy wewnątrzpartyjne.
Brawo!
I na tym zakończymy dzisiejszą transmisję.